Otwieramy maseczkę?
No zajrzyjmy, aczkolwiek
Mikromaseczka. Proszę bardzo. No i to jest właśnie to 1.6, czyli te 160 koni. Na górze chyba? Jeszcze piętro wyżej, piętro wyżej? Nie. A tu widzisz, tu się schowało. No niestety nie na pneumatykach, ale ona jest dość mała, lekka, więc nie ma problemu. Pomarańczowe kable oznaczają, że silnik elektryczny. Kable czarne <laughs> oznaczają, że silnik spalinowy. Proste.
nie wyjmiemy tędy na pewno tego silnika.
No nie, właśnie.
Rzeczywiście, no, jak to w każdym wanie, tutaj jest to wszystko upchane, przesunięte lekko do tyłu. Natomiast dostęp do niezbędnych elementów jest i tyle.
Tak, wymiana górnych mocowań amortyzatorów. Powodzenia życzę mechanikowi, bo trzeba będzie tutaj jakąś taką trudną robotę wykonać, więc oby nie. Ale no, faktycznie, to dość dużo miejsca w tym silniku, prawda? W tej komorze.
No jest potencjał na V6.
<laughs> No są wersje, ale nie w Polsce, gdzie te silniki są zdecydowanie mocniejsze i tam chyba właśnie V6 też 3,5 litra chyba tam można capnąć, więc to już jest w ogóle szaleństwo, ale to Tajlandia ewentualnie.
Nam podoba się to małe spalanie w tym silniku 1.6 i to, że można w tym samochodzie to osiągnąć.
Ciach. O. Dobra.